E, witam serdecznie, to jest mój drugi let's play e, z gry Divinity dwa Ego Draconis. Zacznę, e, już kawałek przyszedłem. Gra opowiada głównie o człowieku, który mm, jakby to ująć, musi obronić świat przed człowiekiem, który włada smokami. E, gra jest trudna bardzo. E, jest to R P G. Wyszła gra w dwa tysiące dziewiątym roku. Miałem dopiero teraz <clears throat> kupiłem, bo mm, jakby to ująć, dowiedziałem się o niej. Ym, Okej, jestem takim kolesiem, to kawałek już przyszedłem. Pójdę sobie teraz odblokować magię. Okej, do takiego gościa. Tutaj, o kury. Ym, o, tutaj do tego. Do Albert.
What? Oh, the newborn.
Alberi.
Uh, yes, I'm Alberic the Wizard.
Co, ach, no właściwie tak jest Alberic czarodziej, tak więc magia, wiesz, polecę w ogóle.
I don't have all day. My experiments, they keep me very busy, but fine, go ahead.
Nie mam całego dnia, moje eksperymenty zajmują mi mnóstwo czasu.
I'll indulge you.
Proszę przez chwilę dla mnie łaskawy.
If you like. Just try not to burn down our em- Sonia is near the arena entrance.
Ja chcę tylko postarać się nie spalić naszej enklawy. Sonia niedaleko wejścia, wyjaśni ci resztę.
She'll tell you. Ah.
Okej, Sonia jest tam kawałek dalej. Aha. Ja się z... No do niej, dobra, trening bojowy chyba muszę mieć w takim razie.
Back for more, are you?
Dobra, to trochę potrenować.
No, you can change disciplines as much as you like, but you can only have one. Later you can train all three paths again if you like. Good.
Aha.
Get ready.
Dobra. Okej. Będę się nawalał z takimi goblinami z jednym okiem i to jest fajne. Jedno oko. Takie małe T. O. Gob o, gobliny. O. Okej. Unik. Okej. Jeden silniejszy. Okej, to chyba wszystko. Gdzie jest moje złoto? Oddawać moje złoto. Moje złoto jest najmojsze. Moje złoto. Gdzie jest moje złoto? Ja już wejść mogę? Nie, nie mogę, no. Gdzie jest? No nie mogę jeszcze wyjść, to jest. Trzymają mnie tu na... O, coś mnie nawala. Nie wiem. Czy może za ogniskiem coś jest? Yy, co tu jest?
O, tu jest jeszcze jeden. No właśnie. Szukałem ciebie. Masz. Z kuli. Ha, ha, ha. I co? Dobra. Weźmy sobie złotko. Złocisze. Ale co dalej? Kurde. Dobra. Co dalej? Do kogo iść?
Yes, Slayer.
Może do niej? Tej, no nie stój do mnie tyłem.
It was a skill given to dragons.
No chyba, że wiesz.
A slayer founded fare thee well, Slayer.
Nie no. Dla ciebie, jak ja będę do ciebie tyłem ten, czy ty do mnie gadasz, czy do niej? Skandal. Chamstwo w państwie. O, kura, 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 chodźmy kurę. Kura, kura. Ja chcę kurę. Dawać mi kurę. Kura. Aha, mam kurę. Zabiłem kurę. Mogę, mogę. Wyjść? Mogę? Mogę?
You look more than ready to head back to the Academy, Slayer.
Kura, kura. Nie mogę. O, muszę zostać w akademii.
But remember, you may
O, sorry. Ale kurde, coś mi prześladuje, dobra. Mm, dobra, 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 może... O, ona ma łuk.
Training your magic skills, are you? I'm more of a hunter myself.
Dajcie mi ją. Dajcie mi łuk.
Don't mind me, Slayer. I just take care of the piggies here.
Mam buławę. O, ona jest wieśniaczką i ona mieszka...
Something like that. Me and my husband Tom were the Farglows, though I'm the one doing the actual herd.
U, z mężem niedaleko hodowli świń, a dokładniej przeszkadza mi to powietrze.
I like it that way because I enjoy the outdoors. And to bye, Slayer.
Dalece zbytnie, żegnaj pogromca. Okej. Chodźmy jeszcze może do Morgany, może ona coś nam powie ciekawego. Mhm. Okej. Ale brzydal. Jezu, ale brzydactwo. A jest, zniknął.
Is there anything else you want of me?
Okej, Morgana.
A real drug. It's unpleasant.
Poklikam wszystko, bo nie wiem, co dalej robić tak praktycznie.
The only comfort becoming a dragon. The memories, they all mad. Quite so. Everyone to no no they less take comfort.
O, może muszę jej poczytać z umysłu. Dostałem tą umiejętność od tamtej gościarki.
Divine.
Nie. Nie wiem, co zrobić. Hmm. Dobra. Zagłębię się w to bardziej. Nakręcę drugiego let's playa potem, a teraz dziękuję wszystkim za uwagę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Dzięki, na razie i cześć.